Dzień dobry moi kochani, zapraszam Was bardzo serdecznie na przesłanie, co się wydarzy w najbliższych dniach. Na chwilę obecną przekaz i do końca na przyszły tydzień. I na przyszły tydzień. All right. Będzie taka jak zwykle wersja bardziej rozbudowana. Moi kochani, zaczynamy. Proszę moje wyższe ja o przesłanie, co się wydarzy w najbliższych dniach dla moich widzów. Na chwilę obecną i na najbliższy tydzień. I jedziemy. Moi kochani, wy tutaj w energii możecie być takiej na tu i na teraz nieco wojowniczej, ale też, moi kochani, działacie bardzo zdroworozsądkowo, bardzo dużo analizujecie, możecie być w jakimś kontakcie z kimś, ale tak, pod takim kątem naprawdę szczerych jakichś rozmów. Dużo działania, dużo analizowania. Tu taką widzę energię, moi kochani, z przełożenia. Zobaczmy zatem, co w energii w przyszłości się pokaże dla Was. Proszę moje wyższe ja o przesłanie dla moich widzów na chwilę obecną, na najbliższy tydzień. Ok, mamy to, kochani. No okej. Powiem tak, moi kochani, tu jest szansa, że wy wyjdziecie z jakiejś energii marazmu, z energii takiej nostalgii, kiedy żyjecie przyszłością, kiedy wspominacie te lepsze jakieś czasy odnośnie jakichś spraw relacyjnych, spraw zawodowych i tak dalej. Może być taki okres, gdzie jakieś opóźnienia będą, jakieś zawieszenie, jakaś stagnacja. Natomiast, moi drodzy, tutaj jest szansa na jakiś nowy początek, jakiś progres, jakiś rozwój. Bardzo dużo kreatywnego działania, moi drodzy. Co dla niektórych z Was to może być również szansa na jakąś nową miłość. Dobrze, to nam się tutaj pokazuje w przyszłości. Jeszcze co zapomniałam dodać, moi kochani, no bardzo ważna sprawa. Jakieś dobre wiadomości, jakieś dobre, pozytywne wydarzenia. Ok, i zobaczmy, co jeśli chodzi o sprawy zawodowe, finansowe.
Proszę moje wyższe ja o przesłanie na sprawy zawodowe, finansowe dla moich widzów na chwilę obecną, na najbliższy tydzień. Co jeśli chodzi o sprawy zawodowe, finansowe dla moich widzów? No znowuż to analizowanie. Okej. No i to mi się bardzo podoba. Moi drodzy, tu będzie jakiś powiew świeżości u Was, jeśli chodzi o sprawy zawodowe, finansowe. Dużo działania, dużo takiej pasji, czyli będziecie wkładać całe serce w to, co robicie, no ale też dobre jakieś możliwości, nowe, fajne potencjały, moi kochani, tutaj dla Was. I teraz tak, co ja tu jeszcze widzę? Moi kochani, Wy będziecie bardzo, bardzo dużo analizowali. Kochani, będziecie bardzo zdroworozsądkowi w tym, co robicie, czyli będziecie mieć naprawdę wszystko bardzo, bardzo przemyślane. Te sprawy zawodowe i finansowe. Tu nic nie będzie, wiecie, takiego, nie będziecie nic robili pochopnie, tylko wręcz przeciwnie. I całe to wasze samozaparcie, to przeanalizowanie sytuacji obecnej, to wyciąganie ręki po jakieś nowe szanse, po te nowe potencjały, ta ogromna determinacja, ta ogromna kreatywność z waszej strony przyniesie wam tą wyczekiwaną stabilizację, satysfakcję i zadowolenie. To mi się bardzo podoba. Alright, i jedziemy, moi kochani, teraz na sprawy miłosne. Witam wszystkie singielki i singli, bo od Was zaczynamy, moi mili. Proszę moje wyższe ja o przesłanie dla wszystkich moich singli, singielek na chwilę obecną, na najbliższy tydzień. Czego Wy się możecie spodziewać, moi mili? Moi kochani, Wy możecie regenerować się po jakiejś nieudanej relacji, nieudanej znajomości, zbierać swoje myśli, ale w tym samym czasie to nie widzę Was tutaj w energii jakiegoś smutku, cierpienia, tylko wręcz przeciwnie. Wrócicie wręcz do takiego wigoru, Będziecie w takiej energii bardzo dużego zadowolenia, radości, czyli po prostu musieliście jak najwyraźniej być już w takiej energii, że mieliście dosyć, naprawdę dosyć jakiejś sytuacji z jakąś konkretną osobą i wreszcie poczujecie się szczęśliwi. Tak jak jest teraz, zobaczmy, czy to spowoduje, że wy kogoś do siebie wkrótce przyciągniecie, bo to, co wysyłamy, do nas wraca, pamiętajcie. No i widzicie, mówisz, masz. Jeśli tylko rzecz jasna będziecie chcieli, bo tutaj oczywiście należy dokonać wyboru, podjąć jakąś decyzję. Wy możecie właśnie być zamknięci na jakąś relację, na miłość, generalnie rzecz biorąc, jest wam bardzo dobrze tak, jak jest. I moi kochani, jakkolwiek jest tutaj bardzo duży potencjał na to, żebyście weszli w jakąś stabilizację z czasem, rzecz jasna, jeśli byście się na kogoś odpowiedniego otworzyli, bo tu mamy już totalne spełnienie, szczęście i stabilizację. Alright, i zobaczmy, co dla związkowców. Witajcie, moi mili. Potem jeszcze na koniec, moi kochani, zrobimy kartę po jednej karcie na każdy znak zodiaku, na taką energię ogólną, żebyście to mieli bardziej sprecyzowane. Ok, i jedziemy. No i proszę, magik zawsze mile widziany. No i ta siła. Moi kochani, wasza relacja jest bardzo silną relacją. Tutaj wasza stała osoba może być pod niezwykłym waszym urokiem, może być wami zauroczona, ale też postrzegać was może jako bardzo ponętną, namiętną, seksowną, atrakcyjną osobę. Jakkolwiek nie zmienia to faktu, wasza relacja tu i teraz jest bardzo silna, bardzo mocna i widzę, że naprawdę może tu być takie obopólne, niesamowite przyciąganie pomiędzy wami. Czujecie się ze sobą pewni, pewnie w sensie wiecie, że wy wiecie o tym, że wasza relacja jest bardzo silna. Także brawo, moi kochani. I zobaczmy, moi kochani, rodzina, przyjaciele, osoby z otoczenia. Co też nam tutaj wypadło? Okej, bardzo dobrze. Co też my tutaj mamy?
Powiem tak, tu może być jakaś bardzo dobra zmiana dla jakiegoś mężczyzny z waszego otoczenia. To może być wasz ojciec, brat, wujek, partner, rzecz jasna stały. Jakieś dobre wieści dotyczące tej jakiegoś konkretnego mężczyzny z waszego otoczenia i jakaś zmiana generalnie na lepsze. Poza tym, co ja tu widzę? Pomiędzy wami, osobami z otoczenia, kimś z rodziny, kimś z przyjaciół widzę bardzo dobrą komunikację. Dużo i szybko się może zadziewać. Bardzo fajnie. I zobaczmy problem sytuacji. Jaki problem sytuacji? Moi kochani, nieumiejętność odcięcia się od kogoś, od czegoś, od jakiejś sytuacji. I zobaczmy radę dla Was. Proszę moje wyższe ja o radę dla moich widzów na chwilę obecną, na najbliższy tydzień. I na koniec zrobimy na każdy znak zodiaku po jednej karcie taką energię ogólną. Alright, zobaczmy, co Wy tutaj też będziecie mieli jako radę. Szósteczka mieczy, no widzicie, odetnij coś, co Ci już nie służy. Pozostaw coś za sobą, jakąś sytuację, jakąś relację, jakąś znajomość, która Ci już nie służy, ale też nie tylko, moi kochani, bo również odwiedź kogoś, jeśli to jest możliwe. Tutaj dobrze by było się z kimś skontaktować, odwiedzić kogoś, może kogoś z rodziny, kogoś z przyjaciół i tak dalej. Moi kochani, zobaczmy, co tutaj aniołowie chcą Wam podpowiedzieć. Proszę moje wyższe ja o przesłanie. Okej. I przesłanie uciekło. Dajcie chwilę. Okej, widzę tutaj przesłanie dla Was. Pomocni ludzie. Znaczyłoby to, moi kochani, nic innego, ale to, że jeśli potrzebujecie jakiegoś wsparcia, jakiejś pomocy, nie wstydźcie się poprosić o tą pomoc. Pamiętajcie, kiedy ktoś będzie w potrzebie, zawsze będziecie mogli się jakoś zrewanżować. Nie chodzi mi tutaj, rzecz jasna, o jakieś tam sprawy finansowe, po prostu czasami każdy z nas jakiegoś tam wsparcia potrzebuje, chociażby właśnie tego mentalnego od czasu do czasu. <laughs> Nawet takie girls, to wiecie, Super Girls Don't Cry. Okej, i teraz zobaczmy jeszcze, o właśnie, mamy tu to przesłanie.
Już dawno nie było na kanale. Myśl pozytywnie, moi mili. I zobaczmy, jakie przesłanie dla Was. O proszę, to była krótka piłka i wypadły nam dwa. Zwolnij. Twoim celem jest radość. I moi kochani, jedziemy. Twój cel nie ma nic wspólnego z tym, jak zarabiasz na życie. Praca to twoje powołanie, misja lub natchniona pasja. I to ma sens, ale twój cel jest znacznie prostszy i większy. Twoim celem jest radość. Chodzi o odkrywanie, pielęgnowanie i celebrowanie tego, kim naprawdę jesteś oraz poznanie i pokochanie siebie na najgłębszym poziomie. Alright, i zobaczmy jeszcze przesłanie kolejne. Kiedy wydaje się, że nasz świat wymyka się spod kontroli, łatwo jest zostać przytłoczonym. To dobry czas, aby rozpocząć codzienną medytację. Twój umysł jest najbardziej otwarty i podatny rano, dlatego warto rozpocząć dzień od ćwiczeń centrów energetycznych. Pielęgnuj w sobie spokój i wiedz, że nie ma potrzeby, by się spieszyć. Pod koniec naszych dni nie będziemy już przejmować się listami spraw do załatwienia. Będziemy żałować, że nie kochaliśmy mocniej, żyliśmy bardziej i nie osiągnęliśmy spokoju. Nie zwlekaj, trochę zwolnij. Moi kochani, przesłanie w punkt, a teraz jedziemy już z przesłaniami dla każdego znaku zodiaku. Proszę moje wyższe ja o przesłanie ogólne na chwilę obecną, na najbliższy tydzień dla moich widzów. Ok, i jedziemy. Moi drodzy, jedziemy i zaczynamy od baranka. Dajcie jeszcze chwilkę mi, moi drodzy. Ojej, alright. Co dla baranka? U was, do was mogą przyjść jakieś dobre wieści, jakieś dobre wiadomości. Ktoś może do was wyjść z tym kielichem miłości w cudzysłowie. Generalnie bardzo dużo czułości, miłości, takiej akceptacji i zadowolenia. Bardzo ładnie, moi drodzy. Co dla byczków? Na chwilę obecną, na najbliższy miesiąc. Wy możecie odciąć się od kogoś, od czegoś, od jakiejś sytuacji, czyli po prostu ciachniecie tym mieczem i powiecie komuś do widzenia. Tu będą jakieś rozstania, zerwania, w sensie wy z kimś możecie zerwać jakąś relację, znajomość, ale też będziecie działać bardzo analitycznie, zdroworozsądkowo.
Moi kochani, możecie również przeprowadzić jakąś poważną rozmowę z kimś. Jedziemy dalej, bliźnięta, na chwilę obecną, na najbliższy tydzień. Moi kochani, wy to się będziecie czuli niczym ten król pentakli. Poczujecie, że wasze życie jest pod kontrolą, że macie po prostu wszystko poukładane w swoim życiu. Widzę tu rozwój, widzę tu sukces, przede wszystkim rzecz jasna stabilizację. Bardzo ładnie. Ponadto dobra komunikacja z kimś. Jedziemy, kochani, dalej. Raczki. Raczki mogą być w takiej energii kontemplacji, rozmyślania nad swoimi dotychczasowymi, słuchajcie, doświadczeniami, przeżyciami. Możecie być trochę odizolowani od świata, od ludzi. Moi mili, taką tutaj widzę sytuację. Możecie być w ogóle w braku kontaktu z kimś. Zobaczmy, moi drodzy, lwiątka. Proszę bardzo, ja zwykle za bardzo energiczna. Okej, jedziemy, lwiątka. Co dla lwiątek? No bardzo ładnie. Tu jest jakiś powolny rozwój, ale bardzo stabilny. Działanie z konsekwencją. Wiecie, że w jakiejś kwestii na tu i na teraz, na najbliższy tydzień wy musicie, nikt nic nie musi, to jest złe słowo, wy zdajecie sobie sprawę, że wypadałoby uzbroić się w jakąś cierpliwość, że po prostu nic już nagle się nie zadzieje, tylko w jakichś kwestiach po prostu trzeba postawić, zwłaszcza na tą cierpliwość. Będziecie robili swoje z taką determinacją. Również bardzo dobry kontakt, generalnie dobra komunikacja z kimś. Ok, moi kochani, zobaczmy, co dla panienek. No lala, wy to możecie, kochani moi, mieć obsesję na czyimś punkcie. Wiecie, tu jest bardzo dużo pasji, ognia, namiętności. Ktoś na was właśnie może działać w taki sposób. Zwróćcie uwagę w ogóle na wszelkiego rodzaju jakieś używki. I kochani, uwaga na jakieś wszelkiego rodzaju toksyczne sytuacje, na jakichś toksyków również z waszego otoczenia, bo możecie mieć coś wspólnego z tymi osobami, w sensie możecie wejść w jakieś relacje, znajomości, które są bardzo toksyczne lub po prostu macie takie osoby, będziecie dealowali z takimi ludźmi z waszego otoczenia w tym tygodniu, więc uwaga na to. Oprócz tego, rzecz jasna, bardzo dużo pasji, namiętności, pożądania. Możecie naprawdę bardzo silnie tutaj kogoś pożądać. Oczywiście Niewykluczone, że to może być wzajemne. Moi kochani, co dalej? Wagusie, tak? Jedziemy do Wagusi i zobaczmy, co dla wag. No proszę, przepiękna energia. Wy możecie mieć niezwykle silne, bardzo dobre połączenie z kimś, jakąś bardzo dobrą równowagę tutaj widzę pomiędzy wami, jakąś konkretną osobą, taką równowagę pełną czułości, miłości, bardzo fajne jakieś spotkania rodzinne, przyjacielskie z kimś, kogo dawno nie widzieliście. Niekoniecznie face to face, ale możecie wejść w kontakt z kimś z przeszłości. Ok, zobaczmy, co dla skorpionków na chwilę obecną, na najbliższy tydzień. No, przepiękna energia. Przede wszystkim, co mi się rzuca pierwsze w oczy, to to, że wy niedługo, w tym tygodniu, na chwilę obecną, na przyszły tydzień, tu widzę taką energię, kiedy wy możecie najzwyczajniej w świecie udać się w jakąś podróż, gdzieś wyjechać, zwłaszcza z oddalenia od waszego miejsca lub za granicę. Ponadto, moi mili, jakiś progres, jakiś ruch. Dużo i szybko się może dla was zadziewać. Strzelczyki, witam was, moje kochane strzelce. A strzelczyki o kimś marzą, śnią, będą śniły o kimś, marzyły, mają motyle w brzuchu. Może ja sobie to jeszcze dołożę szybko. Wy możecie śnić, marzyć za swoją partnerką, swoim partnerem stałym. Taką tutaj widzę sytuację. Co dla moi kochani koziołków? Bardzo ładna energia. Wy powoli, ale bardzo stabilnie, nie przecie właśnie, tylko idziecie po swoje, czyli będziecie realizowali swoje cele, swoje pasje, swoje zamierzenia, ale tak słuchajcie, na spokojnie, ale za to do celu. Bardzo fajna energia. Co dalej, moi kochani? Wodnisie. No proszę, wy możecie mieć w swoim otoczeniu osobę, która was szczerze kocha, taką naprawdę bardzo dojrzałą, ciepłą miłością, prawdziwą i szczerą, pełną akceptacji i ciepła. To są same ochy i achy. Rzecz jasna, to może być odwrotne lub wzajemne. Bardzo fajna energia, moi mili. I zobaczmy rybki. Co dla rybek tutaj się pokaże. Rybeczki, macie ciężką energię, kiedy możecie być w wielkim cierpieniu, Co jest pocieszające, moi drodzy, to to, że już gorzej być nie może tu w tej energii. Rozumiecie? Tu już po prostu nie da się być w gorszej, tej energii już się nie da, to już jest końcówka, to już jest zakończenie, więc jeśli nawet jesteście, <laughs> pardon, w tym cierpieniu, no to moi kochani, pocieszające jest to, że tu już jest koniec również tego cierpienia, czyli ten koniec niedługo nadejdzie, no bo nie można, wiadomo, tkwić cały czas w jakiejś bardzo ciężkiej sytuacji, to magicznie nie zniknie, tą sytuację będzie trzeba przepracować. Ja Was tak nie zostawię z tą dziesiątką. Zobaczmy. Moi kochani, tu będzie jakaś poprawa, będą jakieś dobre wydarzenia, dobre sytuacje, jakieś pozytywne wieści mogą do Was przyjść, bo o tym nam mówi ta energia. Coś, może inaczej, Wy możecie mieć bardzo w ogóle duże wsparcie od osób z Waszego otoczenia, z rodziny, przyjaciół, no, od kogoś Wam bliskiego. I tu, moi drodzy, ktoś również może do Was wyjść z jakimś przysłowiowym kielichem miłości, ale generalnie w tej dziesiątce mieczy, z tą dziesiątką mieczy, co widzę tutaj pierwsze, to po prostu poprawę jakiegoś cierpienia. No bo że jakiś koniec u Was nastąpił, jakaś ciężka sytuacja, no to tu nie ma co z tym polemizować. Natomiast nastąpi ta poprawa tej sytuacji, co jest bardzo pocieszające. Zresztą zawsze trzeba, słuchajcie, przepracować jakąś ciężką sytuację. Wiadomo. Moi kochani, ja Was ściskam i do usłyszenia. Trzymajcie się.